Witam serdecznie. Dziś przegląd mojej porcelany. Był już kiedyś taki odcinek podobny, ale pojawiły się nowe obiekty, więc chciałabym się podzielić z Wami moją radością zdobywania. Tu mamy pojemniczki kuchenne, przedwojenne, a ten na dole to jest z Włocławka. Moje kubeczki to jest Jaworzyna Śląska, lata 40., 50. To jest przedwojenny kubeczek z Włocławka, pamiątka z Zakopanego. Kupiony na targu w Bytomiu, o ile dobrze pamiętam. Herbatnica, pojemnik na herbatniki w pięknym motywie secesyjnym. Chyba jest z majoliki, ale nie mam pewności. Tu jest drugi podobny. Stoją u mnie na meblach kuchennych. To jest taka kompozycja talerzyk z kawałkiem figurki ktoś przykleił. Też kupiłam na targu. Piękny wazon gipsowy, ptaszki przepiórki i obok ptaszki porcelanowe. Kropielniczka z aniołkiem, też na targu w Bytomiu kupiona. A to moja kompozycja, kiedyś takiego aniołka znalazłam. Właściwie to trzy i przymontowałam na gipsie. Kubeczki przedwojenne z Jaworzyny Śląskiej, Königschelz, Ćmielowa i Gisze, przed Bogucice. A tu z Pruszkowa zestaw dziecięcy, kubeczki takie właśnie baśniowe. To są pojemniczki z Chodzieży, lata 60. To jest przedwojenny pojemnik z motywem wiatraka. Trzymam w nim kaktusa. To również. Ten zaciek to jest po prostu coś się z tą porcelaną stało, nie umiem tego domyć. Pojemnik na kawę, również przedwojenny z pięknym motywem secesyjnym. To jest pojemnik również kuchenny, też jest na kwiatki wykorzystany, a tutaj bardzo stare na mąkę. Święta Barbara, gipsowa figura, przedwojenna, szczęść Boże. To jest doniczka, którą kupiłam w sklepiku w Sosnowcu. Może pamiętacie filmik. Przedwojenne figurki kucharzy, miniaturki, bardzo ciekawe.
Pojemniczki przedwojenne, mleczniki przedwojenne, pojemnik na oliwę również przedwojenny z boku. Lubię kupować takie małe stojaczki na jajka. To jeden z porcelanowy z Chodzieży. Tu zestaw cukiernica i filiżanka w fioletach, fiołki, bratki. Filiżanka też taka przedwojenna, stara. Tutaj taki zestaw bardziej czerwono-żółty, bulionówka przedwojenna i mlecznik. To jest dzbanuszek Wołyń Połonne, Rosja, Ukraina właściwie, powojenny. To jest bulionówka Gisze, przedwojenna. Podstawka, podgrzewacz, taki piękny porcelanowy, bardzo mi się spodobał. Też gdzieś kupiony na jakimś targu staroci. Nie ma niestety góry, ale można coś innego postawić zawsze. Maselniczka kupiona na targu w Krakowie, przedwojenna, motyw secesyjny, gdzieś początek XX wieku. To prezent, kiedyś dostałam pół bombonierki na takie jajko to było, ale niestety nie ma góry. To też prezent od dziewczyn, które też chodzą po śmietniczkach. Pozdrawiam serdecznie. A to pojemniczek na miód z fabryki Gisze Bogucice, stary, lata 40. To cukiernica przedwojenna również Gisze. Tutaj mamy talerzyki, ten mały to jest angielski, a te dwa to jest przedwojenna Jaworzyna Śląska. Porcelana angielska zielona, fajansowa chyba, trudno mi powiedzieć, ale taki bardziej fajans. O, tutaj troszkę niewyraźne zdjęcie, pojemnik na sól z Chodzieży. To moja kompozycja przedwojennych pojemniczków, osadzona na takim drewienku i wykorzystana. Tu jest zestaw sosierek, mlecznik z tyłu, talerz jubileuszowy przedwojenny z Huty Franciszka. Tu mamy uratowany z pożaru młynek porcelanowy z napisem kafe, chyba niemiecki.
Talerzyk też uratowany ze śmietnika, przykrywa bunzlok, w którym jest, właśnie robi się ocet. Mój zestaw ptaszków, sówka z chodzieży klejona i z Lanckorony sówka. Zestaw porcelany greckiej, czarnej. Zegar się wkomponował. I do tego mam jeszcze filiżanki espresso, które kupiłam na wycieczce w Grecji 20 lat temu. Zestaw zielonej porcelany angielskiej, bardzo ładny, bardzo lubię zieloną porcelanę. Tu mamy kurki ze szkła białego, to nie porcelana, i biały słonik z fabryki Steatyt. Mój lew, kupiłam go za 15 zł na targu w Dąbrowie Górniczej. Jest trochę pokiereszowany, ale piękny. Tygrys na targu staroci w Mysłowicach, zdaje się go kupiłam, a lew jest mosiężny, to nie ta kategoria. Atena kupiona też na wycieczce w Grecji. O, moja dziewczynka z zapałkami. Nie pamiętam skąd ją mam, chyba jeszcze z galerii. Komplet figurek, które stoją u mnie na kredensie i aniołek. Tych lwów mam dwa, bardzo ładne są. Porcelana taka wysoko szkliwiona. To jest element Trzech Króli, świecznik. Szukam pozostałych dwóch, <laughs> niestety nie mam. To jest też pamiątka po wycieczce z Grecji, w której gdzieś 3 lata temu byłam. To jest wazon z lawinitu, przedwojenny Włocławek i koń z Pepco i szklana hortensja bomboniera. Tu moje figurki święte uratowane. Te dwie były klejone. Matka Boska i Chrystus, również duże figury. Uratowany Pierrot z fabryki Dikolenko. Przedwojenne taki jakby mini wazonik z napisem niemieckim. Przedwojenne tułowice, mlecznik, trzymam w nim bombki stare, perelowskie, żeby mi się nie potukły. <clears throat> Piękny wzór. To też są tułowice, wzór owocowy, też zielona porcelana. Mam do tego dużą paterę jeszcze. O, tu właśnie widać dużą i mała troszkę się gdzieś schowała.
Piękna porcelana. Tu jest również czajniczek z Tułowic, malutki, i patera duża, głęboka misa salatera tułowicka. O, tutaj mamy w przybliżeniu ten dzbanuszek, czajniczek właściwie, w takie lilie. Przedwojenna filiżanka również, stara, gdzieś też początek XX wieku. To kupiłam w sklepiku z antykami w Sosnowcu. Taka uratowana dziewczynka. To jest prezent od pana Waldemara. Była uszkodzona, biała, ja ją pomalowałam, skleiłam. Patera z Drezna, też kupiona na targu w Mysłowicach, ażurowa z takimi prześwitami. Okuwana srebrem filiżanka, niestety nie ma ucha, też stara, przedwojenna. A tutaj Tułowice, filiżanka, zestaw śniadaniowy tak zwany, też przedwojenny zestaw. To też Tułowice, ale komponowane, ponieważ <laughs> trafiły się jedno bez filiżanki, filiżanka bez spodeczków. To jest Matka Boska Leżańska, nie moja, jest do renowacji, którą właśnie będę przeprowadzać. Filiżanka następna, przedwojenna, też przełom XIX-XX wieku. Tutaj prezent od Lili, zestaw śniadaniowy z Anglii, który mi przywiozła, bardzo ładny. Pozdrawiam serdecznie Lilę. Następna filiżanka przedwojenna to jest mój łup z targów w Mikołowie, kupiona za 2 zł. Filiżanka z KPM Berlin, sygnowana. Zaraz będzie sygnaturka, o właśnie jest. Bardzo fajna, cenna rzecz i za małe pieniążki. To jest przedwojenna plakieta z Ćmielowa, bardzo rzadki wyrób, bardzo rzadko spotykana i dość cenna. Tu jest plakietka z Gisze, ale podejrzewam, że jest to podróbka. Nie spotkałam się nigdy z tym modelem. Jakaś taka dziwna ta porcelana, nietypowa. Patera z Miśni, klejona niestety, ratowana jak się da. Tutaj mamy znak miśnieński na niej. Skrzyżowane miecze, to jest przeważnie taki znak na Miśni. Tu mamy chyba świętego Tomasza albo Franciszka z pieskiem. Tutaj znowu zestaw tułowicki, kiedyś też kupiony, pewnie okazyjnie.
Mój aniołek uratowany z cmentarnego śmietnika gabarytowego stoi na kominku. Tutaj święty Antoni z dzieciątkiem i zegar porcelanowy przywieziony z Rosji przez mojego ojca. Figurki, które dostałam w prezencie od jednej z Was, bardzo się cieszę, że je mam. Kiedyś miałam zrobić z niej lampki, ale na razie plan upadł. A to dwaj królowie mieli oderwane główki, zostały sklejone. To są popielniczki z manufaktury Steatyt Katowice, sygnowane znakiem ZB. Lampka z Ćmielowa. Nie wiem, czy przedwojenna, czy powojenna, produkowano ten model chyba również po wojnie. Moje aniołki na parapecie z Maryjką. Maryjka zaraz się pojawi, góra. No, troszkę się zacieniła, ale też ratowana, też miała uszkodzenia, jest odnowiona. Moje figurki tancerek, zbieram takie ikebany z dziurkami na kwiaty, bardzo lubię ten motyw. Tu również stoi w doniczce ze storczykiem. To jest uratowany dzbanek, jest popękany, ale w miejscach pęknięć namalowałam kwiaty, a to też klejona szkatułka stara, też była bez nóg. Tutaj talerz z chodzieży do codziennego użytku. To są talerzyki, które używam na co dzień. Też przedwojenne, z Jaworzyny Śląskiej, niemieckie niektóre, niektóre niesygnowane, ale również stare, przedwojenne. Tutaj bulionówka ręcznie malowana, którą ostatnio uratowałam ze śmietnika. Talerzyk też jest uratowany z fabryki Wawel. To są przedwojenne, niesygnowane talerzyki. Dwa akurat się trafiły znalezione. Te też są znajdki. Dwa stare talerzyki. Już troszkę wytarte. To jest biała porcelana z fabryki Wawel również. To jest ta seria chyba Marii Teresy czy Fryderyka. A to jest mój talerzyk, serwis, który mam cały, codzienny. Używam go na co dzień. Dwa głębokie talerze z fabryki Gisze przedwojenne. A to moja porcelana posagowa. Cały serwis dostałam w posagu małżeńskim od mamy, złocony, kobaltowy. I też talerzyki, które używam na co dzień tutaj mamy. Pięknie malowane kwiaty. Bardzo lubię tą porcelanę. Jest taka sentymentalna i tak cieszy oko.
Tutaj motyw owocowy, te nie są sygnowane, ale też je bardzo lubię. Idealne są na jakieś ciasteczka. To zestaw, który znalazłam na śmietniku, kubeczki. Akurat 4 się trafiły. No i oczywiście mój kubek również musi być z gejszą Moja Praca. Te kubeczki, przypominam, że można zamówić u mnie. Kabaret ostatnio znaleziony, patera z Tułowic. Sosierka, słabo ją widać, ale używam takie, pomalowałam ją na złoto i czasem używam jako doniczki. I mój zestaw kuchenny, cukiernica przedwojenna czeska, solniczka, świeczka, no i moja beczułka z